Żeby was pierdolić, trzeba kurwa z młotkiem i żeby zabić kurwa. I powiem wam szczerze, jak to wszystko wygląda. Po prostu, że jestem kurwa Szrekiem. Tyle wam wprost mogę uwierzyć. Myślisz, że kurwa jestem taki cwany, tak? No to chodź, przyjeżdżaj, no to chodź, przyjeżdżaj do mnie na bagna. No chodź, chodź, przyjeżdżaj i podpal. A za to dostanie karalne 25 lat. To jest na podstawie artykułu. A na podstawie na artykułu, że grozi 25 lat więzienia, albo tak dalej. 45 lat więzienia. To wszystko twoja wina. Ja podałem numer telefonu. I wszystkie tak mają i mają adresy. Koleżanka powiedziała do mnie tak. Wy jesteście taki tacem debilem, który wam spotka, a który nie. I to tyle na temat. Dziękuję. Do zobaczenia.